Halo, witam! Sims 2 dzisiaj. I dzisiaj rozgrywamy sobie dalszy ciąg naszego wyzwania poligloty. I muchy mi tu latają. Aha, dobra, już rozumiem dlaczego. Portos Moschetti, nie wiem, nie mam pojęcia. Gramy po włosku dzisiaj. Dziecko lalką się bawi. Zacznijmy od tego, że może dowiedzmy się, jak nasi tutaj milusińscy, casual łuchu, dobrze, mam nadzieję, że nie ciąża, jak oni się w ogóle nazywają. Atos, okej. A tutaj obok leży jego wspaniała żona z pięknym uśmiechem i ona się nazywa jak? Pepone Brown, okej. Mamo, czy możemy Peggy Brown w domu? <laughs> Ale my mamy Peggy Brown w domu. Peggy Brown w domu. Dziecko dalej jest Tomek Gray, dobrze. A drugie dziecko dalej jest Chlapec Ptacek, okej, dobrze, świetnie, wspaniale. Dobra, czyli jakoś super fenomenalnie nam się nie pozmieniało, poza tym, że no musimy sobie jakoś poradzić. No i mamy tutaj Clarence'a Ferrari, dobrze. To Clarence Ferrari będzie naszym wybrankiem nowego serca. Mamy tutaj higienę niską, więc może dobrze było, żebyś poszła się umyć. Co to jest? Fai il bagno. <laughs> Skocz w to bagno! Dawaj, stara, musisz wymoczyć dupę w bagnie. <laughs> Wspaniale, już kocham ten język. Czy ty masz jakąś pracę? Tak, coś tam masz. Record store clerk. <laughs> Jesteś klerykiem. Dobra, czy ty możesz rzucić tę pracę? Vacanza to chyba wakacje. Gdzie tu się pracę rzuca? Organiza? Nie, to jest organizowanie. To nie. Distawa, il telefono. <laughs> To chyba nie to. Ja pierdzielę, zadzwoń. Emergenza. Lavoro. Które to jest praca? Servizo. Apunamento? Co to jest apunamento? Aha, co zaproś? Ja pierdzielę, a lavoro? Lavoro, dismissi, dismissi, por favore. <laughs> Per favore, mi amore. <laughs> Rzuć pracę, per favore. Wspaniale. To jak już masz rzuconą pracę, to może posprzątaj rzeczy po dziecku, bo tu jest brudno. Co tu jest napisane? Ripulisti, okej. A Portos, o Portos się ogarnął i wyszedł z budy. To świetnie się składa, bo umyjemy to. Teraz tak, a to się mój wspaniały mężu. Powiedz ty mi, ty się przyjaźnisz w ogóle z tym Clarencem, wspaniale. Jesteś nubem dalej, dobrze, i pracujesz od 10 jutro. No to jutro trzeba będzie o 10 albo nawet i o 9 zaprosić naszego wspaniałego koleżkę. Westica, Westica, dobrze, skoro Westica się dzieje, to wyszczaj chlapca, insegna a usare. Dobrze, insegna a usare. <laughs> Cały czas się czuję, jakbym rzucała jakieś zaklęcia w tym języku, że jakby przez to, że ten język jest podobny w jakiś sposób do łaciny, no bo Siłą rzeczy będzie podobny do łaciny, to ja się czuję, jakbym rzucała zaklęcia. Po prostu. I zaklęcie zostanie teraz rzucone wspaniale. Czy ty możesz pójść spać, dziecko? Tak. Dormi in pigam. <laughs> Pigiama, przepraszam. Pigiama jest zakładana, niesamowite. Dziecko się zeszczało, bardzo się cieszę. Wrzuć chłopca do kojca i pójdź spać. Ja jestem chyba w ogóle za tym, żeby wynająć nianię na pełen etat, bo w sumie my nie będziemy się zajmować tutaj dziećmi, więc chiama, servizio, servizio zamów, proszę, babysitter. <laughs> Świetnie, przynajmniej coś rozumiem. Solo per adresso czy richiedi il servizio? Ja chcę richiedi il servizio. Va bene, dunque tu sei fuori casa dalle 9, ale 16. To się świetnie składa, bo nie będziemy musieli się dziećmi zajmować. Dobra. Servi per colazione. Toast? Nie no, żaden toast. Pronto! Pronto ma być proste jedzenie. Z tego typu proste jedzenie. Bardzo proste. No dobra, no napij się tyle, ile potrzebujesz, w ilości pewnie dużo, ale to będzie twoje jedzenie. Prendi una bevanda. Załóżmy, że to jest to, co chcemy zrobić. Dobrze, ty <laughs> wspaniale, jeszcze co z córką? Jeszcze córka patrzy, jak ty to robisz. Tomek nie patrzy, jak ojciec to robi. <laughs> Tomek! <laughs> Tomek, dlaczego ty to robisz? Znowu razem z ojcem chlejecie z tego. Dobra, weź to, ten tego, usa. Dziecko siedzi w firance i nie wiem, czy ma się dobrze, nie mam pojęcia, ale czy ty możesz umyć dziecko? Jest. Fai fare il bagno. Bardzo cię proszę, zatop dziecko w bagnie. Kibel się zatkał, fenomenalnie. Możesz z gorga? To jest napraw? Czy z gorga to jest napraw? Tak, wspaniale. Ale się kałuża wylała tak, że się nie da. A ściuga! <laughs> Jezu drogi, dobra, asciuga, wspaniale, per favore. Facet, czy ty możesz dziecko umyć, a nie siebie? Halo, chlapec, umyj chlapec. No i to, co trzeba zrobić, to na pewno trzeba poczekać, żebyś ty mógł... Zostaw tę lodówkę. Czy ty możesz umyć chlapca wreszcie? Proszę cię, umyj chlapca. To jest bardzo istotne, żebyś to zrobił. Spegnij ten telewizor. Obejrzyj kilka razy jakiś obraz, coś tego. Mam jakiś obrazek do obejrzenia? To mamy do obejrzenia, proszę. L'auto per Atos arriverà fra circa una hour. Dobrze, jak pójdziesz do pracy, to, nie wiem czy wiesz, będziemy musieli ściągnąć naszego super przyjaciela. W sumie będzie można już po niego zadzwonić. Zadzwoń Sim. Bardzo cię proszę. Jest bardzo ważne, żebyś zadzwoniła po Sima, bo jak dobrze pójdzie, to on może w międzyczasie przyjdzie, a mąż sobie pójdzie. Invita da te. Okej, parla to pewnie gadanie, więc zaproś go, proszę. Zaproś go. It's always a pleasure to see you. Jakby Per favore, pomidore, <laughs> wspaniale. Dziękuję, że it's pleasure to see me. Będę w piżamce specjalnie dla ciebie, jak widzisz. Może na przykład pójdę do łazienki, jakoś się umyję. No i będziemy testować opcje romantyczne. Oczywiście, że nie z naszym mężem, bo to nie o to chodzi, żeby to był nasz mąż. Tak, wspaniale, samochód jedzie. Saluta. Ciedi di andore. Boję się, że jak zrobię saluta, to on sobie pójdzie. Ale nie, saluta jest chyba przywitaj, bo tutaj to są gesty, tak coś czuję. Dobra, przywitaj go, bo on stoi i czeka pod drzwiami. Błagam cię, witam cię, wspaniale, buźki, mua, mua, ale fajnie, żeś przyszedł. O, jak mnie w obroty bierzesz, ale ja chcę z tobą flirtować, czemu mi nie pozwalasz? On chciał, a ty nie. Proponi, intratenikon, Brazylia, Brazylia, spina, przytul, Brazylia, Brazylia mi... Aha, to jest sprośny dowcip, okej. Bacia, baciatę będziesz mi tańczyć, dobrze. La mano, bacia la mano. No co mnie odchodzisz? Bacia la mano, la mano, bacia. <laughs> Wspaniale, dobrze. Bacia di sfuggita, wspaniale. Teneramente, proszę cię, panie Ferrari. Flirta, fai allusioni, okej. Prendi le mani. Czym jest prendi le mani? Daj ci opowiem tutaj językiem miłości. Bo nie wiem, czy wiesz, ale włoski to jest język miłości, więc ja ci tutaj muszę fai colpo zrobić, żebyś ty wiedział, że mi się podobasz. Esa mina il sim. Aha, to przyjrzyj się Simowi pewnie. Afascina. Afascina. No co stoisz i się gapisz? No zajęta jestem. Bacie muszę zrobić. Balando, bailando! <laughs> Balando, bailando. Niesamowicie. No i słodko sobie tańczycie. Jak wygląda wasza relacja? Dobrze wygląda wasza relacja. Co jeszcze mogę zrobić? Butati fra le braccia. Butati fra le braccia. Co ty mi zrobisz? Co to będzie za interakcja? Powiedz ty mi. O, wskoczę ci w ramiona. Zauroczę się w tobie. Di mi amore, powiedz mi proszę. Co ja mogę jeszcze? Pizzica il sedere. Sedere ci zrobię, chodź, mogę? O, <laughs> okej, czy sedere to dupa? <laughs> Czy mamy Włochów na czacie? Powiedzcie mi proszę, czy sedere to dupa? To jest bardzo ważna informacja. Amira, to będzie podziwiaj pewnie. Dobra, Amirę ci muszę zrobić. Tutaj, czy mogę cię podziwiać? Czy możesz być pięknym człowiekiem? No i on już jest nasz, słuchajcie. On już jest mój praktycznie cały. Flirtę mogę zrobić. Parole, parole, parole. <laughs> Niesamowite. No i tak już...
Mało miejsca tu jest. Żeś się ustawił, stary, tak, że wyjść się nie da. No co ty gadasz o sobie, babo? Wejść się nie da z tego domu, wyjść się nie da. Czy ja mogę dalej flirte parole ci zrobić? A czy możemy przenieść ten etap gdzieś dalej, do której mąż pracuje? Do 16. Dobra, słuchaj, to jest spanie. Fai il letto. Czy faj to będzie połóż się? Tak, nie, to jest pościel. Dobra, Rilassati, posadź dupę. A teraz jak chłopa zaprosić? To jest ważna informacja. I ważne pytanie też. Di arrivederci, arrivederci Roma, to chyba nie. Sracja! <laughs> Czym jest sracja? To jest dołącz jakieś? Kurde, nie, ja chcę... Irritata to nie, bo to pewnie irytuj. Jak jest zaproś? Una foto, ask to be friends. Nie no, wspaniale. Balla le manente. Co to jest? Jakby... Co to jest balla le manente? Aha, to jest... Ja coś zrobiłam, nie wiem co. Dobra, ja chcę się odprężyć i chcę cię zaprosić. Jak się zaprasza? To jest chyba zaproś, tak? Sediti, nie, nieważne. Jakby, chłopie, czy ja mogę cię zaprosić? Altaro to jest więcej, okej. To dobrze wiedzieć. To jest Dionrisi, zaproś mnie. Jezu, 2 godziny mi chyba zajęło zaproszenie cię, żeby się położyć ze mną do łóżka. Mogę zrobić baciatę ci znowu, znaczy bacia, żeby nie było. Bacia, bacia. Co to jest? Faj, fiki, fiki. <laughs> Czym jest faj, fiki, fiki? Przepraszam? Co? Cicho tam, nie, ten... Czym jest faj, fiki, fiki? Halo? Jakby, o, okej. Andre, coś tam, obudź się. Mąż mi wrócił do domu, nie możemy już ten, arrivederci, tutti, tutti frutti. Czy możesz sobie pójść? Mąż nie może wiedzieć, na ten moment przynajmniej. Tak, mąż wrócił, wspaniale. Czy ja mogę coś zjeść? Jakieś, nie wiem, pipato pronto to już było. Pani con carne. Jeszcze mąż wspaniały, niesamowity, zrobił zakupy. Dobrze, Riponi te zakupy, proszę ciebie. Czy ty poszłaś coś zjeść? A nie, ty poszłaś tutaj. Stara, zostaw te napoje, idź zjedz coś, zrób jakieś żarcie. Nie masz gdzie, oczywiście. Mężu, czy ty możesz... Czy ten talerz się zaciął? Dobrze, talerz będzie stał tam w takim razie. Proszę ja ciebie, weź to ugotuj. Zrób coś z tego. Ty zrób, nie wiem, pisolino. Pisolino to jest to, co chcesz zrobić na razie. Ten ci zrobi jedzenie. A to ja kanapki zrobiłam. <laughs> Mangia, wspaniale. Zjedz te kanapki, bo ty umrzesz z głodu zaraz. Proszę ja ciebie. No właśnie, bo ja tak zaniedbałam ciebie. Nie wiem trochę, jak się je po włosku, ale no tak to jest. No tak to niestety jest, w życiu bywa. Czy ty jesz...
Czy ty się czegoś domyślasz, przepraszam, że ty jesz na zewnątrz? Jakby panie Atos, ja wiem, że ty jesteś poszkodowany w tym wszystkim. Czy możesz wstać? Czy możesz nie spać z głową w talerzu? Dobrze, zjesz jedną kanapkę w takim razie i spróbujesz dojeść to i pójdziesz do łóżka, elegancko się wyśpisz. Dobrze, bo to nie ma sensu. Musimy się trochę tobą zająć, tak? Ale tylko trochę. Tylko odrobinkę. Dobra, ty możesz chłopca tutaj, przepraszam, chlapca możesz wykąpać. Myślę, że chlapec będzie bardzo zadowolony z tego powodu, jak trochę, chociaż minimalnie stary się nim zajmie. Meti chlapec Nelbox. I co? I tutaj jest coś tam, tu jest Ripulisti albo Leca, nie wiem, nie mam pojęcia. Coś z tym zrób, na pewno <laughs> będzie to mile wskazane, żebyś coś ogarnął. O, komputer nam dymi, to też niedobrze. No trudno, nie będę tego naprawiać po włosku. Czyś ty się roztył? Jest taka szansa. Riponi gliavas a single plates. O, jaka mądra <laughs> jestem, wspaniale. Dobra, idź spać razem ze swoją żoną wspaniałą, która cię zdradza, a ty o tym jeszcze nie wiesz. Ty, dziecko, oczywiście musiałaś wstać w losowej godzinie. Weź wyłącz to, czy ty przyniosłaś pracę domową, gdzieś przyniosłaś i chcesz ją nawet odrobić, to faj i kompiti. Kompituj ze swoimi tutaj ludźmi z klasy, żebyś mogła tutaj ładnie, ładne oceny mieć, a potem będziesz kompitować w tym, żeby wszystko posprzątać, bo to jest dramat. Dramat tu się dzieje przez to, że wy macie tę sokowirówkę. Weźmy to stąd, zabierzmy, bo <laughs> nic, tylko wychodzicie na zewnątrz, to pijecie. A ty jakoś dożyjesz do rana, jakoś dożyjesz, ale no w sumie to nie wiem. Porto sta morendo di fame. Fame to głód chyba, z tego co kojarzę, że farafa. Dobra, weź nakarm wtedy tego psa, usa. Znowu zatop się w bagnie, żeby było ci miło, dobrze i niesamowicie. Czy ty możesz ugotować coś innego? Per colazione. Dobrze. Tosty, okej, to płatki. Tak z kontekstu widzę, że to są chyba płatki, okej. A otwórz, że tak, no co, nie wiem co kliknęłam, ale coś kliknęłam. Zobaczymy, co to robi, co ja kliknęłam. O, nie chcesz mieć dziecka, boisz się, że wpadłaś, to przez to. Aha, <laughs> sprawdziłam zapas lodówki, nie no, wspaniale. Nie no, dobra, weź, zrób tosty. Tosty zrób, czy tam kanapki. Nie, to będą zapiekanki. Dobrze, mogą być i zapiekanki. Zostaw je na zewnątrz. Znaczy, niedobrze, że one są na zewnątrz. Mogą być też w środku. Możesz na przykład zjeść jeszcze jedną, żeby ci było lepiej w życiu. No i musimy zaprosić jutro znowu naszego wspaniałego tutaj kochanka niesamowitego. No już tak idziemy w mocną stronę, słuchaj, idziemy, zmierzamy z włoskiego romansu w hiszpańską telenowelę, a hiszpańska telenowela to nie będzie dzisiaj, moi drodzy. Hiszpańska telenowela to będzie później. Także myślę, że ten wspaniały odcinek zakończymy na tym, że nasz mąż pójdzie do pracy, a my jeszcze raz sobie zaprosimy naszego kochanka, którego bardzo sobie tutaj cenię, bardzo się starałam, żeby tym kochankiem się stał i bardzo się cieszę, że nim jest. Dobra, dziecko idzie do szkoły. Bardzo się cieszę, że dziecko idzie do szkoły. To jest Bardzo miłe z twojej strony, że zostawisz nas samych. Ty masz higienę znowu do dupy. Dobra, to weź znowu zatop w bagnie chłopca, żeby chlapec był czysty i wspaniały i wymyty, wypucowany. No i co? No i tak na koniec sobie idealnie zaprosimy. Zadzwonimy do Sima, do naszego wspaniałego tutaj Ferrariego. Panie tutaj, Clarence Ferrari, proszę ja ciebie, invita da te. How nice of you to invite me. Mówisz do mnie językiem anglości, a ja mówię do ciebie językiem miłości. No tutaj, kochanie, nie może tak. Ale zrobię ci saluta, Clarence, i bardzo cię proszę. Za każdym razem mam wrażenie, że inaczej wymawiam twoje imię, ale trudno. Clarence, czy będziesz mój? Proszę ja ciebie, be kiss tenderly. Dobrze, to kiss me tenderly, a ja ci zrobię bacie w takim <laughs> razie i zrobię na przykład sucha i viso, żebyś mógł tutaj zobaczyć, jak cię tutaj smyram moimi wspaniałymi wargami o twoje. Romanticamente, niesamowite, tralalente, disfugita brzmi jak jakieś zakażenie grzybicze, ale dobrze, trudno, też ci <laughs> zrobię. Mam nadzieję, że będzie ci miło. I tym wspaniałym akcentem, gdzie całujemy się po włosku, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Zbliżamy się do końca i naszym właśnie ostatnim odcinkiem będzie hiszpańska telenowela. No bo na razie mamy włoski romans miłości. Także co no, mam nadzieję, że do zobaczenia. Halo, żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy nasza Pepone Brown będzie niesamowicie w dalszym ciągu podrywać naszego Clarence'a. To pa!